Nie możesz wyleczyć swoich nerek, jeśli wypijesz te 10 napojów. Czy to możliwe, że nieświadomie szkodzisz zdrowiu swoich nerek, pijąc codziennie napoje? Jeśli naprawdę zależy Ci na leczeniu nerek i utrzymaniu optymalnego stanu zdrowia, jesteś we właściwym miejscu. Nerki to ważne narządy, które niestrudzenie pracują, filtrując odpady i toksyny z naszej krwi, regulują równowagę płynów i wytwarzają niezbędne hormony. Jednak napoje, które spożywamy, mogą wspierać lub szkodzić tym kluczowym funkcjom. Problemy takie jak przewlekła choroba nerek, kamica nerkowa i ostre uszkodzenie nerek stają się coraz powszechniejsze, często z powodu wyborów żywieniowych. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o 10 napojach, których powinieneś unikać, jeśli chcesz chronić swoje nerki i zachować zdrowie. Niektóre z tych napojów mogą Cię zaskoczyć, ponieważ są powszechne w codziennym życiu wielu ludzi. Pozostań do końca, aby dowiedzieć się, jakiego napoju numer 1 należy unikać, aby chronić zdrowe nerki. Zacznijmy! Dziesiątemu dietetyczne napoje gazowane. Chociaż napoje gazowane dietetyczne są często sprzedawane jako zdrowsza alternatywa dla zwykłych napojów gazowanych, nie są one korzystne, zwłaszcza dla nerek. Napoje te są pełne sztucznych substancji słodzących, takich jak aspartam, sacharyna i sukraloza. Chociaż zawierają mniej kalorii lub nie zawierają ich wcale, z czasem mogą być szkodliwe dla nerek. Badania pokazują, że regularne spożywanie napojów dietetycznych może prowadzić do pogorszenia czynności nerek. Dodatkowo kwaśny charakter tych napojów może przyczyniać się do powstawania kamieni nerkowych. Jeśli szukasz orzeźwiającej alternatywy, wypróbuj wodę aromatyzowaną naturalnymi składnikami, takimi jak plasterki cytryny czy ogórek.
9. Alcohol.
Nadmierne spożycie alkoholu może spowodować poważne uszkodzenie nerek. Kiedy pijesz alkohol, twoje ciało przedkłada rozkład alkoholu nad inne procesy metaboliczne. Ta zmiana może prowadzić do odwodnienia, co jest szczególnie szkodliwe dla nerek, ponieważ do prawidłowego funkcjonowania potrzebują one odpowiedniej ilości płynów. Przewlekłe spożywanie alkoholu może również powodować wysokie ciśnienie krwi i choroby wątroby, co dodatkowo komplikuje zdrowie nerek. Alkohol wpływa na zdolność nerek do filtrowania krwi i utrzymywania równowagi wodno-elektrolitowej oraz kwasowo-zasadowej. Jeśli lubisz okazjonalnie wypić drinka, ważne jest, aby spożywać go z umiarem i zadbać o dobre nawodnienie, pijąc dużo wody.
8. Kawa.
Dla wielu kawa jest ulubionym porannym napojem, jednak należy zwrócić uwagę na jej spożycie.
Chociaż umiarkowane spożycie kawy może zapewnić pewne korzyści zdrowotne, zbyt duża ilość kawy może być problematyczna dla nerek. Kawa jest naturalnym środkiem moczopędnym, co oznacza, że zwiększa produkcję moczu. Może to prowadzić do odwodnienia, jeśli nie zostanie zrównoważone odpowiednim spożyciem wody, co może obciążyć nerki i zmniejszyć ich zdolność do efektywnego funkcjonowania. Ponadto kofeina zawarta w kawie może zwiększać ciśnienie krwi, co jest kolejnym czynnikiem ryzyka choroby nerek. Aby cieszyć się kawą bez szkody dla nerek, ogranicz jej spożycie do jednej lub dwóch filiżanek dziennie i pamiętaj, aby pić dużo wody przez cały dzień. Siódme. Napoje energetyczne. Napoje energetyzujące cieszą się coraz większą popularnością, zwłaszcza wśród. Po napoje energetyczne sięgają często ludzie młodzi i dorośli oraz osoby poszukujące szybkiego przyrostu energii. Jednak napoje te mogą być dość szkodliwe dla nerek. Napoje energetyczne są pełne kofeiny, cukru i innych substancji pobudzających w dużych ilościach, które mogą mieć szkodliwy wpływ na zdrowie nerek. Nadmiar kofeiny może powodować skoki ciśnienia krwi i tętna, wywierając dodatkowy nacisk na nerki. Ponadto wysoka zawartość cukru może prowadzić do insulinooporności i cukrzycy, które są istotnymi czynnikami ryzyka choroby nerek. Częste spożywanie napojów energetycznych może również powodować odwodnienie, ponieważ często działają one jako leki moczopędne, zwiększając produkcję moczu i zmniejszając ilość płynów dostępnych dla prawidłowego funkcjonowania nerek. Aby uzyskać zdrowszy zastrzyk energii, rozważ naturalne alternatywy, takie jak zbilansowana dieta bogata w owoce i warzywa, odpowiedni sen i regularna aktywność fizyczna. Szóste. Napoje sportowe. Napoje sportowe są często reklamowane jako niezbędne dla nawodnienia i równowagi elektrolitowej, zwłaszcza po intensywnym wysiłku fizycznym. Jednak dla większości ludzi napoje te mogą wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Większość napojów dla sportowców zawiera duże ilości cukru i sodu, które mogą być szkodliwe dla zdrowia nerek. Nadmiar cukru może przyczyniać się do przyrostu masy ciała i zwiększać ryzyko zachorowania na cukrzycę, główną przyczynę chorób nerek. Podobnie wysoka zawartość sodu może podnieść ciśnienie krwi, obciążając nerki. Chociaż napoje te mogą być korzystne dla zawodowych sportowców lub osób wykonujących intensywne, długotrwałe ćwiczenia, generalnie są niepotrzebne w przypadku osób ćwiczących okazjonalnie. Zamiast tego zdecyduj się na zwykłą wodę, aby zachować nawodnienie, a jeśli chcesz uzupełnić elektrolity, rozważ naturalne źródła, takie jak woda kokosowa lub domowy napój elektrolitowy o niskiej zawartości cukru.
Piąte, napoje ze sztucznymi słodzikami. Napoje zawierające sztuczne słodziki, takie jak aspartam, sacharyna i sukraloza, są często reklamowane jako zdrowsze alternatywy dla napojów słodkich, ale wiążą się z własnym ryzykiem. Chociaż są niskokaloryczne, te sztuczne słodziki mogą mieć negatywny wpływ na nerki. Badania sugerują, że regularne spożywanie sztucznie słodzonych napojów może powodować stres oksydacyjny i zapalenie nerek, co z czasem może prowadzić do pogorszenia ich czynności. Dodatkowo te słodziki mogą zakłócać procesy metaboliczne organizmu i przyczyniać się do rozwoju zespołu metabolicznego, czyli zespołu schorzeń zwiększających ryzyko chorób serca, udaru mózgu i cukrzycy. Aby chronić swoje nerki, najlepiej unikać napojów zawierających sztuczne słodziki i wybierać naturalne alternatywy, takie jak herbaty ziołowe, woda z dodatkiem świeżych owoców lub napoje słodzone naturalnymi słodzikami, takimi jak miód czy stevia. Czwarte, wody smakowe. Wody smakowe mogą wydawać się zdrowym wyborem, szczególnie w porównaniu do słodkich napojów gazowanych lub soków. Jednak wiele dostępnych na rynku wód smakowych jest pełnych dodanych cukrów i sztucznych składników, które mogą być szkodliwe dla nerek. Cukry i słodziki stosowane w celu wzmocnienia smaku mogą powodować skoki poziomu cukru we krwi, zwiększając ryzyko cukrzycy, która jest główną przyczyną chorób nerek. Dodatkowo niektóre wody smakowe zawierają sztuczne barwniki i konserwanty, które mogą dodatkowo obciążać nerki, które muszą pracować, aby filtrować te substancje. Aby zachować nawodnienie i wspomóc zdrowie nerek, wybierz zwykłą wodę lub przygotuj własną wodę smakową w domu, dodając plasterki świeżych owoców, takich jak cytryna, ogórek lub jagody. W ten sposób uzyskasz orzeźwiający smak bez szkodliwych dodatków. Trzecie, soki owocowe. Wiele soków owocowych dostępnych na rynku zawiera dużo dodatku cukru i nie zawiera błonnika występującego w całych owocach. Nadmiar cukru może powodować gwałtowne skoki poziomu glukozy we krwi, co prowadzi do insulinooporności i zwiększa ryzyko cukrzycy, która może poważnie wpłynąć na zdrowie nerek. Dodatkowo brak błonnika w sokach uniemożliwia czerpanie korzyści, które pomagają regulować poziom cukru we krwi i utrzymać dobre trawienie. Nadmierne spożycie soków owocowych może również prowadzić do przyrostu masy ciała, co stanowi dodatkowy czynnik ryzyka choroby nerek. Aby uzyskać zdrowszą alternatywę, przygotuj soki w domu bez dodatku cukru i spożywaj je z umiarem. Jeszcze lepiej, jedz całe owoce, aby uzyskać wszystkie składniki odżywcze i błonnik, jakie oferują. Drugie, napoje bezalkoholowe. Wiadomo, że napoje bezalkoholowe powodują uszkodzenie nerek i to nie przypadek. Te słodkie napoje zawierają syrop kukurydziany o wysokiej zawartości fruktozy i sztuczne składniki, które mogą zaszkodzić Twojemu organizmowi. Wysoka zawartość cukru może prowadzić do otyłości, cukrzycy i wysokiego ciśnienia krwi, A wszystkie te czynniki są czynnikami ryzyka choroby nerek. Ponadto wiele napojów bezalkoholowych zawiera kwas fosforowy, który może powodować brak równowagi w minerałach w organizmie, co prowadzi do kamieni nerkowych i innych problemów z nerkami. Kofeina obecna w wielu napojach bezalkoholowych może działać moczopędnie, powodując odwodnienie i dalsze obciążenie nerek. Aby żyć zdrowiej, najlepiej wyeliminować ze swojej diety napoje bezalkoholowe i wybrać zdrowsze alternatywy, takie jak woda, herbaty ziołowe lub woda gazowana z odrobiną naturalnego soku. Pierwszego słodzona mrożona herbata. Może zaskoczyć fakt, że słodzona mrożona herbata znajduje się na liście napojów, których należy unikać ze względu na zdrowie nerek, ale jest kilka powodów. Często zawiera wysoki poziom szczawianów, które mogą przyczyniać się do powstawania kamieni nerkowych, bolesnej i szkodliwej choroby. Dodatkowo cukier dodany do słodzonej mrożonej herbaty może prowadzić do otyłości, cukrzycy i wysokiego ciśnienia krwi, a wszystko to jest szkodliwe dla nerek. Połączenie szczawianów i cukrów sprawia, że słodzona mrożona herbata stanowi podwójne zagrożenie dla zdrowia nerek. Jeśli lubisz herbatę, zdecyduj się na jej niesłodzone odmiany lub herbaty ziołowe, które są równie orzeźwiające i zdrowsze. Możesz także zaparzyć własną herbatę w domu i dodać do niej sok z cytryny lub naturalny słodzik, na przykład miód czy stewię. Wniosek. Oto główne napoje, których należy unikać, aby utrzymać zdrowe i prawidłowe funkcjonowanie nerek. Pamiętaj, że to, co pijesz, ma znaczący wpływ na ogólny stan zdrowia, zwłaszcza na zdrowie nerek. Dokonując świadomych wyborów i unikając tych szkodliwych napojów, możesz zadbać o to, aby twoje nerki pozostały w doskonałej kondycji. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, polub go i udostępnij znajomym i rodzinie, którym mogą przydać się te informacje. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej porad zdrowotnych i aktywować dzwonek, aby nie przegapić żadnych aktualizacji. Bardzo miło nam się z Tobą kontaktuje, więc zostaw komentarz poniżej, jeśli masz jakieś pytania lub sugestie dotyczące tematów, które chciałbyś, abyśmy omówili. Do następnego razu dbaj o swoje nerki, nawadniaj się i bądź zdrowy.